Ładne słowo. Polska, wolności narodów chorąży. Pierzchnęły straże, a ponad jej głową znowu swobodnie orzeł biały krąży.
Szanowni Państwo, dziewięćdziesiąt siedem lat temu, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, wolna Rzeczpospolita znowu pojawiła się na mapach Europy. Ziściły się marzenia Polaków urodzonych i wychowanych pod zaborami. Naród polski mógł wreszcie sam stanowić o sobie oraz o przyszłych, kolejnych pokoleniach. A o tym, jak bardzo nasi przodkowie chcieli decydować o swoim losie, świadczą by chociażby słowa Adama Mickiewicza, który w Księdze Pielgrzymstwa Polskiego napisał: O wojnę powszechną za wolność ludów prosimy Cię, Panie. O niepodległość, całość i wolność ojczyzny naszej prosimy Cię, Panie. Trudno się zatem dziwić, że kiedy pierwsza wojna światowa ponownie wywołała sprawę polską, w Polaków wstąpił nowy duch. Po latach zapomnienia i beznadziei wiara ożyła w ich sercach i umysłach. I co najważniejsze, przerodziła się w czyn. Zacięte walki o wolną Polskę prowadzone były nie tylko na polach bitew, ale i na dyplomatycznych salonach. Determinacja i wola zwycięstwa przerodziły się w sukces. Jak napisał kardynał Aleksander Kakowski, spojrzał Bóg na ucisk swojego ludu, wysłuchał jego jęczenia, zlitował się i stanął po naszej stronie. Skruszył nieznośne więzy i oddał nam wolną, niezależną i zjednoczoną ojczyznę. Radość z odzyskanej niepodległości była wielka. Dziś możemy sobie tylko wyobrazić atmosferę tamtych dni. Ale ten niebywały entuzjazm naszych przodków powinien udzielić się również i nam, inspirując nas do działania oraz budując dumę z tego, że jesteśmy Polakami, że mamy jak bogate dziedzictwo narodowe i że kontynuujemy dzieło wielkich rodaków. Nie możemy ich przecież zawieść. Uczucia patriotyczne powinny być w nas żywe tak, jak wtedy, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W tym szczególnym dniu rodzi się refleksja. Czy potrafimy dobrze wykorzystać wolność wywalczoną przez poprzednie pokolenia? Czy umiemy się z niej cieszyć? Czy pielęgnujemy ją należycie? Dziś żyjemy w wolnej Polsce, w zjednoczonej Europie. Każdy z nas może swobodnie wyrażać swoje poglądy. Mamy możliwość decydowania o sobie, o tym, gdzie i jak chcemy żyć. Wiemy, że nie wolno nikomu nic narzucać. Warto jednak docierać do świadomości ludzi. A w sprawach najważniejszych, związanych z bytem narodu i z prawidłowym funkcjonowaniem państwa oraz naszej małej ojczyzny, niezależnie od różnic politycznych, które są przecież rzeczą normalną, powinniśmy umieć się porozumieć.
Nie wolno nam zapomnieć o tradycji i dobrych wzorach. Wielkie znaczenie ma też wychowanie młodzieży w duchu patriotyzmu. Ponadto przy każdej okazji powinniśmy podkreślać dumę z tego, że jesteśmy Polakami. Do tego nas zobowiązuje nasza przeszłość, naznaczona krwią i ofiarami. Dzisiejszy świat nie jest wolny od niepokojów. Słysząc o konfliktach zbrojnych czy zamachach terrorystycznych, często myślimy, że nas to nie dotyczy. Tymczasem, obserwując sytuację na arenie międzynarodowej, powinniśmy zdać sobie sprawę z tego, że wojna w każdej chwili może stać się także naszym problemem. I czy wówczas duch narodowy będzie w nas wystarczająco silny? Czy potrafimy zjednoczyć się i powiedzieć agresorowi stanowczo nie? Szanowni mieszkańcy Blachowni, zróbmy wszystko, aby jedenastego listopada był dniem radosnym i wyjątkowym dla każdego z nas. Jest to przecież dzień ponownych narodzin naszej ojczyzny. Celebrujmy go, by stał się prawdziwym świętem, a motywem przewodnim uroczystości niech będzie porozumienie ponad wszelkimi podziałami i w imię dobra narodu. Manifestujmy swój patriotyzm. Nie wstydźmy się naszych uczuć do Polski. Uczmy nasze dzieci miłości do ojczyzny. Wierzę, że dzięki temu będziemy państwem silnym, takim, z którym będą liczyć się inne narody. A składając dziś hołd naszym przodkom za najcenniejszy dar, jakim jest wolność, pamiętajmy, że powinnością nas wszystkich jest zachowanie jej dla pomyślności obecnych i przyszłych pokoleń. Dziękuję wszystkim za udział w dzisiejszych obchodach Narodowego Święta Niepodległości, wspólnego święta wszystkich Polaków. Dziękuję mieszkańcom Blachowni, młodzieży szkolnej, kombatantom, przedstawicielom Rady Miejskiej, organizacjom społecznym, pocztom sztandarowym. Dziękuję również Orkiestrze Dętej z Mykanowa za udział w dzisiejszych uroczystościach. Dziękuję.
I burmistrza Blachowni składa burmistrz Blachowni Sylwia Szymańska wraz z mieszkańcami. Wieniec od Rady Miejskiej składa przewodnicząca Rady Miejskiej Edyta Mandryk wraz z wiceprzewodniczącymi Rady i panią radną.
Wieniec od Ochotniczej Straży Pożarnej składa prezes Ochotniczej Straży Pożarnej Janusz Mszyca wraz z członkami Ochotniczej Straży Pożarnej. Wiązankę od Polskiego Stronnictwa Ludowego składa prezes Roman Gębuś wraz z członkami Polskiego Stronnictwa Ludowego. Szkolnego w Blachowni składa dyrektor Beata Kaczmarek wraz z uczniami i nauczycielami. Wiązankę od przedszkola numer dwa w Blachowni składa wychowawca Elżbieta Krasińska wraz z uczniami.